I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride.
Cześć kochani, witajcie. Byłam dzisiaj na paznokciach, zrobiłam sobie takie różowe paznokcie. No i wskoczyłam do Pepco, bo bardzo chciałam kupić ten ala wieniec, albo będzie wisiał, słuchajcie, na drzwiach wejściowych do domu, albo yy, na bramie u nas. Yy, także zobaczymy, ale patrzcie, ostatnią sztukę wzięłam.
Nagraj, mamo, plusa.
Zaraz nagramy pluszaki. Bardzo, bardzo, bardzo mi się spodobał taki zajączek z kokardką. A tutaj Nelcia w Action kolekcjonuje, jak zawsze jak jesteśmy, kupuję takie jajka i w nich są pluszaki.
Pierwszo ten.
I dzisiaj dokupiłyśmy jeszcze dwa. Tego niebieskiego już Nelcia miała, także super. Bardzo fajne. W Action, słuchajcie, kupiłam też dzieciom śniadaniówki. Nelcia bardzo chciała z Elzą i akurat e, znalazłam w Action, ale Osiowi, słuchajcie, już chciałam taką większą śniadaniówkę kupić, bo on dużo rzeczy bierze do szkoły.
Mamo, babcia napisała.
E, I dobra, <laughs> zaraz. On dużo rzeczy bierze do szkoły i ta by była dla niego za mała, bo była taka mm, w Avengers, więc wzięłam taką większą i ona ma po prostu przegródki dwie, więc super. Będzie można mu tutaj dużo e, do tej śniadaniówki pyszności załadować. A jeżeli, słuchajcie, chodzi o Action, to jeszcze kupiłam takie sosy dwa. Będę chciała zrobić fish and chips i słuchajcie, taki sos tatarski dorwałam, więc sos tatarski z Action i jeszcze sriracha mayo, to też z Krzyśkiem bardzo, bardzo lubimy, więc stwierdziłam, że wezmę. I coś, co też używam, to woreczki na kanapki do śniadaniówek. I słuchajcie, w Dealsie kupiłam dwa takie energetyki naturalne od Dane, bardzo fajne są, więc stwierdziłam, że wezmę sto procent naturalnych składników, bez cukru. Ja raczej nie pijam w ogóle praktycznie, ale ten kiedyś piłam i stwierdziłam, że wezmę, jak były. Zaraz Wam pokażę te rzeczy z Rossmanna i tu, słuchajcie, patrzcie na to, to też z Deals. Przy okazji trzeba było kupić. Poszłam, słuchajcie, do Dealsa po taki Biscoff Cream, ale pani mówi, że już w Dealsie ich nie mają. No i słuchajcie, na czarną godzinę to są nasze ulubione chipsiki, a jak zobaczyłam, że są truflowe, a wiecie, że wszystko z truflą to bardzo, bardzo lubię.
Chipsy.
To są moje ulubione, te będziemy próbować pierwszy raz. I tutaj wzięłam jeszcze Prawn Cocktail i to są chrupki z soczewicy, jakieś proteinowe.
Dobra, to to i kilka rzeczy z Rossmanna. Malutki suchy szampon, bo mi się skończył, nie kupuję dużego, bo bardzo rzadko używam. E, Kupiłam, słuchajcie, z tej serii Poluję na to wiralowe mleczko do twarzy, ale nigdzie go nie ma, więc wzięłam krem pod oczy, bo też mi się skończył, a słyszałam, że ta seria jest po prostu świetna. Wzięłam też takie płateczki, nigdy nie miałam.
To prawda.
Akurat były na... <laughs> Nelcia mówi, to prawda. Akurat, słuchajcie, były na promocji. Akurat były na promocji, kosztowały, słuchajcie, niecałe osiem złotych, chyba siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, także super.
You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if
Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj totalnie wcześnie zostawiliśmy dzieciaczki, jedziemy na szybką spożywkę. Krzysiek jeszcze stwierdził, że po drodze wymyje samochód, także szybko mnie dzisiaj pogonił, mówi szybko ogarniaj się, jedziemy, jedziemy, także jedziemy na spożywkę, a ja w międzyczasie czekam, aż Krzysiek umyje samochód.
we will be alright if it's you and I, you and I. I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead.
Słuchajcie, wróciliśmy ze sklepu, a wczoraj mi padła bateria i zapomniałam wam pokazać te rzeczy Nelci, które kupiłam do rozczesywania włosków. Zdecydowałam się na Only Bio, także zobaczymy. Ta mgiełka pachnie jak pina colada, więc wzięłam taką mgiełkę, która ułatwia rozczesywanie włosków i wzięłam odżywkę taką też bez spłukiwania, także dam wam znać, zobaczymy, sprawdzimy, a tymczasem zabieram się za rozpakowywanie zakupów.
Okej, zakupy rozpakowane, wszystko ogarnięte. Słuchajcie, dzisiaj mamy taki szaro-bury, bardzo deszczowy dzień, tak totalnie ponuro, ale od przyszłego tygodnia już w ogóle ma być ślicznie, także będę Was zabierać na moje poranne rozruchy, na moje poranne spacery, bo są dla mnie bardzo istotne i bardzo, bardzo ważne. Więc rozpakowałam już wszystko, zaraz zabieram się za jakieś jedzonko. Kupiliśmy też, słuchajcie, takie gotowe babeczki, bardzo rzadko to robimy, ale u nas Nelcia ogromną fanką minionków się stała i tylko jak szuka czegoś na Netflixie, to nawet potrafi kilka razy oglądać te same minionki, więc bardzo lubię. Jak zobaczyliśmy, że są takie babeczki do przygotowania minionki, no to nie mogliśmy się oprzeć, także ja zrobię coś do jedzenia, zrobimy z dziećmi te babeczki, ale odzywam się tutaj na chwilkę, dlatego że słuchajcie, och matko, jak ja nie lubię w ludziach takiego zachowania. Powiem Wam, że tak mnie znowu ta sytuacja wkurzyła i um, kiedyś jak mieszkaliśmy w Londynie, w Wielkiej Brytanii, tam wszyscy są tacy uśmiechnięci, tacy serdeczni, tacy bez spiny, bez złości, wszyscy są tacy bardzo wyluzowani i jak przyjeżdżaliśmy na wakacje do Polski, no to czasem dało się odczuć, że tutaj jest zupełnie inaczej. Natomiast ja zawsze to podkreślam i zawsze to powtarzam, nie wiem, czy to zależy od mentalności, natomiast słuchajcie, to w dużej mierze, jak nie w największej, zależy po prostu od charakteru, od naszego charakteru. I powiem Wam, że dzisiaj znowu po prostu e, ja nie mogę takich ludzi ogarnąć. No naprawdę, powiem Wam, że aż się zagotowałam. Wychodziliśmy z Biedronki e, i jakaś tam była jeszcze promocja i w ogóle była taka super miła pani w Biedronce i mówi, słuchajcie, to ja Wam zrobię zwrot, dobiję to, bo będziecie mieć super promocję, coś tam, coś tam. Więc ja mówię, dobra, to ty Krzysiek zostań, a ja już sobie powolutku z tym koszem ciężkim, dużym będę szła. No i słuchajcie, idę ja sobie z tym koszem ciężkim, załadowanym, wyszłam z Biedronki, tak, żeby nikomu nie wadzić i słuchajcie, przede mną wychodzi pani, szarpie się z wózkiem, miała jeszcze torbę i centralnie wpadła ze swoim wózkiem na mnie, na ten, na mnie i na ten mój ogromny wózek. Trzasnęła w nas i ja instynktownie już po prostu, instynktownie mówię, ojejku, jejku, przepraszam, nic się nie stało. Fuknęła. Co jest? Więc mówię jeszcze raz, przepraszam, przepraszam. Ja przeprosiłam za sytuację, bo, bo, bo taka jestem i od razu, gdzie uważam, że ona też powinna albo się uśmiechnąć, albo też przeprosić, więc pani, więc jeszcze raz przeprosiłam, pani odwróciła się, nie powiedziała ani słowa. Ani się, nie wiem, nie uśmiechnęła, nie przeprosiła, nic, fuknęła na mnie po raz drugi i poszła. No Jezu, jak ja nie rozumiem takich ludzi, przecież to instynktowne jest, zobaczcie, że nawet czasem, nie wiem, kogoś dotkniecie, otrzecie się o kogoś i ja od razu wtedy mówię, ojejku, przepraszam, przepraszam.
A bardzo często, to nie pierwszy raz, yy, spotykam się z tym, że ktoś mnie zdepcze, wejdzie na mnie, popchnie mnie, otrze się o mnie i ja od razu instynktownie mówię przepraszam, a ta osoba jest wkurwiona, jest zła po prostu na mnie. Jest zła, że na mnie weszła i że ja ją przepraszam. Nie wiem, po prostu nie mogę z takimi ludźmi, nie wiem, o co tutaj chodzi. No to jest pewnie cecha charakteru, ale bardzo często z tym się spotykam. Ostatnio było spokojnie, ale dzisiaj ta sytuacja, kiedy wpada na mnie pani, wjeżdża we mnie, wiecie, z całej siły tym wózkiem, ja do niej mówię przepraszam, a ona hmm, hmm, zdenerwowana. <laughs> I wiecie co? I tak się po prostu dzisiaj mówię, no kurde, kiedyś to się częściej zdarzało, tak jak mówię, no ale nie rozumiem takich ludzi, Boże, to, to, to już jak nie chcesz przepraszać, to kurde nie przepraszaj, chociaż uważam, że to bardzo kulturalne jest. E, a, a właśnie pamiętam zawsze w Anglii, jak to było, nawet tak autobusem i ktoś się o ciebie otarł, czy ty się o kogoś otarłaś, instynktownie, sorry, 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 albo excuse me, jak chcę przejść, tak? A tu nie! Idzie na ciebie, rozjedzie cię, przeciągnie cię gdzieś tam z bara, strąci cię z drogi i jeszcze jest zły. Jeszcze jest zły, bo wszedł na ciebie, a ty jeszcze, wiesz, wiecie. No, także kurde, no powiem wam, że instynktownie, wiecie, przepraszam, ojej, przepraszam, nic się nie stało? Wszystko okej? A tu jeszcze na ciebie nafukają, nie? No, żebym też jeszcze ja na nią wjechała, no dobra, oburzyła się pani. Wiecie, o, taka historia, taka historia. Także właśnie tak mi się teraz te sytuacje po prostu poprzypominały. I mówię, a co? Powiem wam, co to dzisiaj ciekawego w Biedronce się yy, wydarzyło. Yy, słuchajcie, w ogóle tak się cieszę, bo już są szparagi w Biedronce, tak już odbiegając od tematu, są już szparagi. I po prostu jak zobaczyłam te szparagi, to o, a wiecie, jak już szparagi, to już czuć po prostu yy, wiosnę. Dobra, przebieram się, leggings, zakładam jakąś bluzę wygodną, lecę do garów, zrobimy dzisiaj babeczki. No i tak to będzie dzisiaj u nas wyglądało. Rodzinnie robimy babeczki. Nelcia już wsypała do miski zawartość. Leo tutaj będzie zaraz wrzucał jajko.
Mocno otwórz. O tak.
Udało się? Udało się, brawo. Dobra, jedne gotowe.
A significant light Just where it was needed. Claimed in blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The swallows will be here by dawn. And when we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice.
Dzisiaj, kochani, znowu y, będą szparagi, bo jak są, to trzeba przecież z nich korzystać, ale dzisiaj zrobię szparagi z pomidorkami, czosnkiem, odrobiną masła i dodam też tę oliwę, moją kochaną biała trufla. A jeśli chodzi o te końcówki, to ja je sobie wykorzystam albo do kremu ze szparagów, albo do, wiecie, do jakiejś zupy po prostu, także o, tak. Moi drodzy, ja sobie zrobiłam właśnie płateczki. Dzisiaj mamy taki, mamy taki rodzinny dzień chillowania, ale tak, Krzysiek właśnie zawiózł Leosia do kolegi. Także Leo dzisiaj praktycznie na cały dzień pojechał do kolegi, więc będzie fajnie sobie spędzał dzisiejszy dzień. A my z Nelcią już tak po śniadanku, w sumie wszyscy zjedliśmy śniadanko. No i słuchajcie, te szparagi, ja po prostu nie mogę się od nich oderwać, ale tak jak Wam mówiłam, no jak są, to trzeba korzystać. Zrobiłam sobie płatki te arbuzowe i jestem nimi po prostu zachwycona. Powiem Wam, że ja kupiłam je totalnie w ciemno, ja o nich kompletnie nic nie słyszałam, ale tak czułam, że mogą być fajne i zaraz Wam pokażę, bo one, słuchajcie, są tak super nawilżone. Ja uwielbiam, jak płatki pływają w tej całej esencji, więc muszę Wam powiedzieć, że naprawdę mm, są super i prezentują się tak, totalnie, mówię, yy, spontanicznie je kupiłam. One mają wyciąg z arbuza i z aloesu yy, i słuchajcie, takie płatki najlepiej polecam trzymać w lodówce. Zresztą tutaj też jest tak napisane, że dają wtedy taki fajny efekt schłodzenia i one są, zobaczcie, w takich saszetkach i patrzcie w ogóle, jak tutaj jest, nie wiem, czy zobaczycie, yy, dużo płynu. One po prostu pływają w tym płynie i oczywiście yy, zawsze każdy też gdzieś tam mnie pod vlogiem pyta, czemu założyłaś płatki w tę stronę, a czemu w tamtę stronę? To słuchajcie, to nie ma reguły, zakładacie tak jak chcecie. Ja na przykład zawsze lubię też, e, kiedy potrzebuję tutaj tę całą okolicę oka troszeczkę nawilżyć, rozjaśnić, żeby ten obrzęk mi, obrzęk mi zszedł, więc wtedy lubię sobie dać, e, wiecie, tę stroną tutaj, a nie tą cieniutką. Ale patrzcie, jak one super wyglądają, świetne są i tak się błyszczą, przepięknie pachną e, arbuzem.
Także płateczki, płateczki i jeszcze raz płateczki. E, więc my dzisiaj sobie e, odpoczywamy fajnie, rodzinnie. E, dzisiaj robię też e, całej rodzince na obiad spaghetti, a ja, słuchajcie, mm, więcej chcę sobie robić takiego jedzonka jak kiedyś. Chcę więcej kombinować, więc zobaczymy, co ja dzisiaj sobie też dobrego, pysznego zrobię. Jutro, słuchajcie, mam fryzjera. Jadę jutro do fryzjera, także ym, będę robiła, nie wiem jeszcze co będę robiła. Zobaczycie w kolejnym vlogu na pewno, więc jutro Krzysiek pojedzie razem ze mną, pojedziemy do fryzjera, poogarniamy troszeczkę spraw, pozałatwiamy, także taki jest plan na dzień jutrzejszy, a dzisiaj, słuchajcie, tak jak mówię, plan też jest na rodzinne chillowanie, pewnie obejrzymy też jakiś film, a ja później zabiorę się za spaghetti. Powiem Wam, że od jakiegoś czasu chodzi za mną taka burgerowa sałatka, taki cheeseburger ym, salad. Wiecie, o co chodzi? I tutaj w tym przepisie właśnie jest taki burgerowy sos, są ziemniaczki w airfryerze zrobione, warzywa, także od jakiegoś czasu to mi gdzieś tam w duszy gra, także może w końcu dzisiaj się skuszę i zrobię. Tutaj też mam taką fajną inspirację na meal prepa i też, kurczę, chciałabym do tego meal prepa gdzieś tam wrócić. To jest naprawdę takie ułatwienie. Zobaczcie, takie mięsko z papryką w sosie i z ryżem, a tutaj będę też niedługo robiła takie fajne bajgle z serem i z omletem jajecznym. Wrócił tata, odwiózł Leosia i coś tu chyba Nelci przygotował.
Dobra, robię. Coś tu chyba mam. N C P N C, N C P N C w której ręce?
Co on tutaj ma?
Na pewno.
Co on tutaj ma?
Tada.
Uuu, <laughs> niespodzianka!
Taki duży żelek.
<laughs> Niespodzianka.
Może być?
Fajny? <laughs> Pięknie. Spaghetti dzisiaj reflektujesz na obiad?
Tak, dzisiaj spaghetti, bo już chodzi za mną kilka dni.
No, Krzysiek ma ochotę właśnie.
Więc dzisiaj będzie spaghetti. Super. Nie dość, że ja lubię, no to jeszcze dzieci bardzo lubią, więc dwa w jednym, prawda?
Mhm. Tak, a jutro, mówię cicho, Krzysiek mnie porywa chyba gdzieś na dobre śniadanko.
Tak, pojedziemy sobie, zajdziemy sobie na śniadanko.
Ale tak. No.
No, damy wam znać.
Damy wam znać, to już zobaczycie na pewno w kolejnym vlogasku.
Tak.
No.